Siemanko! W dzisiejszym odcinku chciałam pokazać Wam dzielnicę Brooklynu Bushwick, a konkretnie Bushwick Collective, także zapraszam do oglądania. Ale najpierw chciałabym przez chwilę opowiedzieć o brunchach. Kultura brunchowa w Nowym Jorku jest bardzo silna i co weekend można zobaczyć restauracje pełne Nowojorczyków, którzy uwielbiają brunche. Brunch to posiłek będący połączeniem śniadania, ponieważ przeważnie dania do wyboru mają charakter śniadaniowy, i obiadu, ponieważ brunch przeważnie zaczyna się w późniejszych godzinach niż śniadanie. Bardzo popularny jest też bottomless brunch, w którym przez określony czas w cenie posiłku wliczone są też nielimitowane dolewki alkoholu. Przeważnie do wyboru są trzy koktajle: krwawa Mary, mimoza i Bellini lub piwo. Reguły takich nielimitowanych brunchów różnią się w zależności od restauracji, także polecam najpierw sprawdzić, jakie dana restauracja ma w tym temacie zasady. Niestety nie udało nam się dostać stolika, mimo że byliśmy w restauracji o dziewiątej zero cztery, a otwierali o dziewiątej. Musieliśmy więc zapisać się na listę oczekujących i poczekać czterdzieści minut. Poszliśmy więc do pobliskiego Domino Park, który znajduje się tuż przy rzece. Obecnie jedzenie w restauracjach wygląda tak, że każdy stolik ma kod Q R z kartą dań, przez który zamawia się jedzenie, które następnie jest przynoszone do stolika przez kelnera. Wszystko po to, żeby jak najbardziej ograniczyć kontakty międzyludzkie. Ja zamówiłam typowe amerykańskie danie śniadaniowe, czyli kanapkę z jajkiem, no i fryteczki. Bushwick Collective to taka galeria street artu, w której można zobaczyć pracę artystów z całego świata. Znajduje się ona przy ulicach dzielnicy Bushwick na Brooklynie. Pierwszy raz byłam tu w dwa tysiące siedemnastym roku i niestety wiele z projektów tej sztuki ulicznej zostało niedawno zdewastowanych i zamalowanych tagami, co jest dosyć przykre, bo byłam tu wiele razy w ciągu ostatnich trzech lat i zawsze było super, a teraz jest no, no trochę słabo. Większość najlepszych street artów jest zdewastowana, a żeby zobaczyć to, co zostało, niekoniecznie warto tu specjalnie przyjeżdżać. Tutaj akurat trafiliśmy na nagrywanie teledysku i to był już drugi raz tego dnia. Takie rzeczy jak właśnie nagrywanie teledysków, filmów czy sesje zdjęciowe bardzo często można spotkać w Nowym Jorku.
A tutaj kolejna lokalizacja słynnej pizzy z karczochami Artichoke Basil's Pizza, którą pokazałam już w odcinku o The High Line. Po drodze weszliśmy jeszcze na pchli targ, którego pilnował bardzo groźny pies. Mnie osobiście pchle targi w Stanach nie zachwycają, mam wrażenie, że większość rzeczy jest niewarta swojej ceny, ale dajcie znać, jeśli Wam udało się kiedyś znaleźć coś fajnego. I to już wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.